Hulio, nadszedł dzień, na który czekałem wiele lat. Powiem nawet, że wiele wieków. Jesteś moim bratem, dlatego muszę ci to powiedzieć.
Przepraszam, że ci wejdę w słowo, ale muszę ci to wyznać. Nie jesteś moim bratem.
To nie muszę ci powiedzieć tego, co ci chciałem powiedzieć?
Kocham cię jak brata, powiedz mi.
Hulio, jesteś człowiekiem o wielkim rozumie. Dlatego wierzę, że przyjmiesz to z godnością.
Nie przejmuj się. Przecież jesteś moim bratem.
Przed chwilą powiedziałeś, że...
To nie takie proste.
Nic z tego nie rozumiem.
To trudno dla nas chwila.
Wczoraj, pijąc wino z Rogerem, rozmawialiśmy o sprawach rodzinnych. Roger powiedział mi, że jesteś...
Kim jestem?
Że jesteś...
Kim jestem?
Hulio, że jesteś...
Kim?
Roger? Roger.
Hulio, jesteś... Kim? Jesteś...
Kim jestem? Hulio, że jesteś... Roger? Kim jestem?